Witam! Witam, moi drodzy, w Uptown. Ja jestem Penetrator, listy 158, 167 i zaczynamy od tego liściku dosyć mocno schowanego. Patrzcie, gdzie on tam jest. Pamiętam, też się chwilę go szukało. W ogóle jak tam było w lesie? Zapomniałem, kurde. Czy tam trzeba iść naokoło? No tak, tam się przejdzie, ale kurważ. Ile? Jak daleko? No tutaj przez tą barierkę trzeba przejść. No dobra, trudno, przebiegniemy się kawałek. 158, 167, czyli około ile tam 10 listów? No, czyli taka dosyć uczciwa liczba jak na odcinek. O, tutaj w ogóle te skały tak wnikamy. Co tu w ogóle? Dlaczego oni tak oszukują? Wiecie, ja na przykład bym powiedział, że a tutaj skały, ja przez nie na pewno nie przejdę. I tak, wiecie, bym tego listu nie wziął. I co? I co, gro? Jakby się czuła? Kurwa, naprawdę, jaki kawał trzeba biec. A ktoś sobie wybrał w ogóle Tomas Ślepota. Ślepota. Okej, tu teraz mamy nowy list. W sumie mogę tutaj podjechać samochodem, to by było zawsze trochę mniej tych kilometrów do trzepania. No ale co tam, damy radę, nie? Tak, ludziska, jeszcze jeden i będziemy mieli 159 listów, czyli tyle było w podstawowej wersji Mafii. No niestety jest ich 30 więcej. Tak więc jedziemy. A w ogóle patrzcie, statystyki gry jak rosną, 51%. Tutaj tak fajnie wzrastają w miarę w postępu zbierania tych listów. W GTA 3 na przykład jak coś tam jakieś wykonaliśmy misję poboczną, to zawsze był problem, bo ta statystyka przeważnie rosła, jak się na przykład zakończyło jakieś zadania, na przykład wszystkie paczki, wszystkie te, bo tak to one, nie wiem, albo by tam dosłownie minimalnie rosły w trakcie, albo w ogóle cały chuj rósł tam. Dobra. To idziemy teraz tu. Okej. I co, nie przyjadę? Aha, a gdzie w ogóle?
Bo tutaj też nasza kryjówka będzie, nie? W przyszłości. I tu jest list spod znaku. O, jest, dobra. Spod znaku fabuły, że w sensie wiecie. Anthony Wickes aka Sharp. Czy ty taki Sharp, to ja nie wiem. Okej. Nie. W sumie niepotrzebnie wsiadałem, bo tam jest zaraz drugi obok. Ale tu ruch. Okej. I tu coś będzie następnego. Pan Węglowy. Jest następny. Wacław. Mówię, że się nie chcę czytać tych nazwisk. 189 to zdecydowanie za dużo. Wiecie, oni powinni jakoś tak rozłożyć te aktywności, coś innego dodać, tych listów mniej, a to tak jakby, nie wiem, całe te 100% polega praktycznie na listach. Tych Playboy to jest dosłownie tyle, co kot napłakał. Okej, czyli tu raz, dwa, trzy i lecimy teraz tu. Jest mega, mega uciążliwe zadanie. Podejrzewam, że coś ala gołąbki w GTA 4. W tym, że podejrzewam, że w czwórce troszeczkę lepiej się jeździ. Tutaj nie wiem jak to... Znaczy nie, sorry, odwrotnie. Tutaj się... Znaczy tak samo się jeździ tymi samochodami w jednej i drugiej części, natomiast tam jest ten mega problem, wiecie, bo strzelamy i ta policja, nie? To tam też mi właśnie wielu z was pisało, że jak będę wykonywał te gołębie, że chuj mnie będzie strzelał, jak po raz kolejny strzelę sobie gołąbka, a tutaj cyk, policja. Okej, czyli tu jesteśmy teraz. I tu z lewej strony. Jest. Mówię, ten taki skill nawet mój w szukaniu, wyczuwaniu, gdzie oni mogli schować to, chociaż totalnie nie pamiętam tych lokalizacji, no wzrósł, zdecydowanie wzrósł. Tam teraz wyżej. Ile powinno być? 167 na końcu. Jezu, zanim ja te filmy ten zmontuję, wrzucę, ile to potrwa. Kurwa, no ale nic. Nic, musicie wybaczyć. Będziecie płakać, że tyle filmów z tych plakatów. Bu, bu, bu. To do 2K Czech, oni tego nam wrzucali. Fakt, że niektóre filmy nawet 10 minut nie trwają, ale musi być łatwość w segregacji tych listów. Ja na przykład tak sobie myślałem, że na przykład jakbym po 50 wrzucił odcinki, I powiem wam tak. Bałbym się tego, że mówię, albo mi prąd, o tutaj pewnie, albo mi prąd wyjebie, albo nie wiem, albo coś pominę. Kurczę, to da się czy nie da się? Tak wygląda, jakby ten śmietnik tu specjalnie postawili po to, żeby... O, jest. Żeby wiecie, że można było tam sobie wejść po plakat. Ok, mamy tego i teraz jedziemy tu. Wiem, że tam są, powiedzmy, jakieś tam, chociaż to raczej ludzie tego wrzucają oddzielne takie same zbiorowiska plakatów. Ja przechodzę grę od A do Z, bez ciśnienia, bez presji, otoczenia. Tak jak mówię, można to doskonale odnieść na przykład do takich misji policyjnych w GTA 3. Tam już wiecie, potem nagrywałem po 20 tych pościgów. Jednak ja GTA trójce ufam, tym bardziej tej wersji z kolekcji klasyki i <clears throat> wiem, na co ją można stać, wiem, jak ona się zachowuje. Natomiast też jest taki, mówię, taki straszny, taki niepewność co do tej wersji, że wiecie, na przykład gram, gram i jeb. I wypierdoli mnie z systemu. Chociaż tutaj jakoś nie ma takiego problemu, bo te plakaty się zapisują i też nagrywam OBS-em, czyli po prostu o ile prądu nie zabraknie, że ten OBS skończy nagrywać plik, to nie ma jakiegoś takiego, wiecie, wielkiego problemu. Natomiast najgorzej jest jak właśnie tak jak miałem sytuację, że prąd. Dlatego ja się czasami, tak mówicie, ja się po prostu boję nagrywać dłuższe odcinki, bo jak ja mam, wiecie, nawijać, to wszystko też ileś czasu zabiera i na przykład miałem to jeszcze raz nagrywać, jakiś odcinek tam, nie wiem, z 50 plakatami, mnie by chuj strzelił, ja bym nabrał takiej niechęci, ja wolę dlatego właśnie mniej takie obeznane tytuły nagrywać w krótszych, kurde, te słuchawki coś mi nie leżą, w krótszych partiach. Ok, jesteśmy tu. Tu jest ten szary budynek, no tutaj tak coś powinno być, ale tu nic chyba nie było. Czyli co? Musimy go objechać? Bo to jest nowy, to jest... Aha, to może być nawet na tym, wiecie, całkiem... Tu sobie zjedziemy. <coughs> Tu sobie zjedziemy i pojedziemy tym wąskim, bo on pewnie na końcu tej wąskiej alejki będzie. I to jest raczej bardziej niż pewne. Sorry, babciu.
Hey, watch yourself!
Zdarza się.
Slow down!
A, ha, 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 już wiecie, gdzie to jest, nie? Patrzcie, szpital. Trz. Ten plakat też właśnie miałem namierzony, już gotowy do zebrania. Tu jest oczywiście, gdzie kradliśmy te kartki na benzynę. I on się znajduje tutaj. No mówię, to jest plakat z nowej paczki, tak więc on jest przy okazji tam jakiegoś wątku fabularnego. Tutaj mamy ziomeczka, który spożywa ambrozję. Tutaj w ogóle deszcz pada z jednej chmury. No nie wiem, dziwne rzeczy w tym Empire Bay. Ok, 153. Tu. Już mnie naprawdę dupsko boli od tego siedzenia, aż mam dosyć, kurczę. Po tym to zrobię sobie z 15-20 minutową przerwę, jak nagram ten odcinek. Z tymi, jak to się nazywa? Uptownem. Z tym Uptownem. Uptown Girl. She's believed by her pearl. Okej, i teraz co? Tu gdzieś coś będzie. Pem, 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 pem. Nic nie ma. Target acquire. Kurwa. Idziemy tam dalej. A, tu jest dziad. Dobra. To jest ten. Jeszcze dwa zostały. Który pierwszy? Weźmiemy ten na dole, bo mi się zdaje, że następna dzielnica będzie wyżej, to będziemy mieli bliżej do kolejnej, powiedzmy, części. O, to jest police. No zapewne jak ci, co mnie obserwują na Steamie, mają mnie w znajomych i tam widzą właśnie, zobaczą, że kurczę, ma osiągnięcie z tym, za zbieranie wszystkich listów gończych, to sobie pomyślą, kurwa, ten to pojechał, co? Ja strasznie lubię właśnie patrzeć, jak wy macie, <coughs> jakie wy macie osiągnięcia, jakie gry tam gracie. To jest fajne zawsze takie porównanie. Kurwa. Kuwa. Tu bardziej, panie. Czyli co? Jak tam wleść? Cholera. Nie wiem, czy to tu dołem wjechać? Bardziej mi to wygląda, żeby tu jechać. Tam kółko trzeba napierdolnąć takie. Inaczej chyba się nie da.
W ogóle taki Port, West Side, Midtown. Tak, West Side'a na pewno nie mamy. Można na te znaki patrzeć i tak sobie przypominać, co było zbierane w jakiej dzielnicy. Ja przynajmniej pamiętam je teraz doskonale, bo jestem wszystko, wiecie, na bieżąco.
Fuck you! Where you going?
Fuck you. Where you going? I'm Mario. I tu co będzie pewnie? Nie, czekajcie. Co to było? To z tej strony chyba nie. Jeszcze raz. Jeszcze raz, kochanie. Kurwa się gubię. Tu. No. Dobrze, czyli trzeba będzie się po prostu tutaj udać. Tu?
You're in my way.
Nie ma. No ale na pewno to będzie tu gdzieś na wysokości. Jest. I ostatni w tym odcinku, czyli 166 mamy już. A znajduje się on tu? Nie. Źle zaznaczyłem. Wyżej. To jest ta prosta linia. Tu. Ok. Czyli lecimy po naszą 6 dziewiąteczkę. I kończymy. Ile jeszcze będzie odcinków? 2, 3. Mamy 167, 168. 2 chyba jeszcze będzie. Na pewno będzie West Side. Czy East Side? West Side. East Side chyba było. I Chinatown. To pewnie jeszcze dwie dzielnice, dwa odcinki. No widzicie, już tak sobie wyliczam, bo kurde, już mnie kurwica bierze z tymi plakatami, no ale nic. Teraz to już baja, tylko żeby to skończyć. Save'a przekopiować, świętego save'a, bo to jest zawsze u mnie taka, wiecie, takie przewrażliwienie, że pamiętajcie, żeby zawsze kopiować save'y tam, jak coś trudnego, przejdziecie gdzieś jakiegoś dodatkowego folderu, to jest dosłownie parę sekund. Czasami ciężko znaleźć te foldery z tymi save'ami, zdaję sobie z tego sprawę, ale to się opłaci, zwłaszcza jakaś grę, którą lubicie. Ja to mam teraz od jakiegoś czasu, od kilku lat już w sumie, taki jestem mocno przewrażliwiony i tu jest. I pilnuję tego niesamowicie. Okej, to tyle. Tyle jeżeli chodzi o Uptown. W następnym odcinku zaczniemy sobie od 168. Już sobie zapisuję, co to będzie jeszcze nie wiem. Trzymajcie się, do następnego, hej!